USDJPY po konsolidacji mieliśmy wyjście, tu nam został poziom, no on nie został zrobiony. Tu. I jeżeli spojrzycie na historię, to bardzo często jest tak, że jak jest poziom zrobiony, rozjechany i nie dojeżdżamy, no to na USDJPY moglibyśmy się spodziewać dalszych spadków. Na pewno tutaj na dole mamy do zrobienia poziom, który został rozjechany kilka dni temu i nie wróciliśmy do niego, tak? W piątek wyjechaliśmy w górę. Co prawda zmieściliśmy się w przerywanych liniach, więc schemat finansowy jest rozliczony. Schemat statystyczny nie. Statystyka mówi, że powinniśmy do tego poziomu na USDJPY wrócić. Na USDJPY na pewno były poziomy w zeszłym tygodniu, o właśnie, poziomy red, bo zobaczcie, na redach mieliśmy tutaj reakcję tydzień temu, później już przejechaliśmy redy, ale w środę to już są nowe poziomy, więc to nam jak gdyby tutaj nie przeszkadza. Spadek do redów, jakaś delikatna reakcja i wyjazd. No wyjazd, który mówił ok, wyjechaliśmy w dół, ale powinniśmy, no właśnie, nie było kiedy, to jest ta zmienna, której wciąż nie mamy. Pojechaliśmy do góry i setup został rozliczony. Tak, tutaj. Teraz wyjazd w ciągu tygodnia w górę, spadek, z którym mieliśmy wczoraj i dziś. No i dzisiaj zobaczcie, mamy fajną reakcję zarówno w okolicach wsparć dziennych, czyli Sky Blue, jak i na poziom red. Ten poziom red już dzisiaj będzie nowy, gdzieś tam się pojawi na górze i na dole. Zobaczymy, w którą stronę ujek pojedzie dalej. Lime Yellow, no to tutaj też jest poziom, który wisi. Ten yellow, ale no, tak jak mówiliśmy, yellow może czasami wisieć dłużej. Ale mamy na górze poziomy lime i tu jest też taka, o, tu jest yellowka, która jeżeli rynek poszedłby do góry, to w tych rejonach na pewno będziemy oczekiwali reakcji. I ostatni poziom, który kiedyś uważałem, że na USDJPY chodzi słabo, tak to nazwę. Nie jestem cały czas przekonany, ale tak żebyście mieli komplet, oczywiście udostępniliśmy również fiolety na USDJPY. Na USDJPY-kach poziomy fiolet, które są nad poziomem ceny, to są poziomy do rozliczenia. Te poziomy fiolet, które są na dole, są poziomami reakcyjnymi. Pięknie Wam dziękuję za ten czas wspólnie spędzony. Nagranie no dzisiaj trafi po obróbce, dzisiaj trafi do sieci. Zapraszam Was oczywiście za tydzień w środę na godzinę 10 na Rynki na poziomie. No i zapraszam też tych z Was, którzy korzystają z MMD. Zapraszam na spotkanie we wtorek o 19 z Q&A by MMD. Dobrego dnia.